Yerba mate a odchudzanie. Czy to działa? Tak, działa. Yerba mate to napój, który zyskuje na popularności jako wsparcie w procesie odchudzania. Zawiera kofeinę, teobrominę i przeciwutleniacze, które przyspieszają metabolizm. Dzięki temu, pijąc yerba mate, możesz zwiększyć spalanie tłuszczu, co jest kluczowe w redukcji masy ciała. Ponadto yerba mate pomaga hamować apetyt, co sprawia, że łatwiej jest trzymać się diety. Regularne picie może poprawić Twoją wydolność fizyczną, co jest ważne podczas aktywności, która również pomaga w odchudzaniu. Warto jednak pamiętać, że samo picie yerba mate nie wystarczy. Efektywne odchudzanie wymaga zrównoważonej diety i aktywności fizycznej. Niektórzy ludzie doświadczają lepszego samopoczucia i większej energii po spożyciu yerba mate, co może motywować do zdrowszego stylu życia. Kluczem do sukcesu jest równowaga. Yerba mate może być doskonałym wsparciem, ale nie zastąpi zdrowych nawyków. Włączając ten napój w swoją rutynę, zwiększasz szanse na osiągnięcie swoich celów.